No dobra, teraz, teraz mikrofon działa fantastycznie, witam serdecznie. Yy, tutaj nie wiem, po co w sumie robiłem intro, bo tak chwilkę pogramy, bo ja muszę zobaczyć, czy wszystko działa tak jak trzeba. Bo ostatnio na przykład, yy, o tutaj już proszę bardzo, moi drodzy, yy, jest gierka najlepsza na świecie. Yy, ale ja zobaczę sobie, bo ostatnio mi nie zmienił yy, O B S na Twitchu nazwy i było, że jest nie to, co ja grałem rzeczywiście. Przedstreamowe granie Half Sword. Dobra, okej, czyli dzisiaj jest gitarka. To chwilkę sobie pomachamy mieczem, a później będzie, moi drodzy, yy, produkcja, której jeszcze w życiu nie odpalałem, a mam bardzo dużą chęć zagrania w to i już siedzę jak na szpilkach od wczoraj, bo wczoraj miałem zagrać, ale miałem mało czasu. Tak czy inaczej, a może... Nie, nie, nie zapisało się. No, tak czy inaczej, pogramy sobie chwileczkę w Half Sworda. Ja muszę zobaczyć, czy wszystko działa tak jak trzeba. Yy, czy obraz jest cud miód malinka, prawda? Bo to też jest bardzo ważne, bo nowe Elgato jest, moi drodzy, nowe Elgato. Elgato sześćdziesiąt X, to H D sześćdziesiąt X, więc powinno wyglądać to wszystko zdumiewająco dobrze na streamie w tym momencie. Yy, zaraz jeszcze sobie też odpalę, zobaczę, jak to wygląda na streamie, ale powinno wyglądać bardzo dobrze. Yy, bo inaczej to czterysta złotych zostało utopione. No, zobaczmy, niech pomacha chłop tutaj na ekranie. No i... No dobra, no jakoś to wygląda, nie? Powinno być dobrze. Wydaje mi się, że wygląda to dużo lepiej niż wyglądało wcześniej. Tutaj to, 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 to git, nie? To jest stream testowy od razu, pamiętamy, także tutaj może coś nie działać w każdej chwili. Yy, dobra, no i sobie pomachajmy mieczem, zobaczmy, jak to wygląda, czy tutaj wszystko działa tak jak trzeba. A jeszcze bym zobaczył w takim razie, jak już jesteśmy. Ja tutaj tak czy inaczej muszę wybrać innego typa. Kurde, jak się szybko wybrał ten, co ja chciałem. Dobra. Yy, tutaj do gry już mamy gotowe. Ja chcę zobaczyć jedną rzecz. Czy ja te komendy, które tutaj mam na streamie, ja je sobie mogę wywoływać yy, w sposób ręczny, że tak powiem. Czy ja muszę się w to wklikać? Czy muszę kliknąć edytuj? Zobaczmy, na przykład w przez sound file. Ok. Edit. Muszę wejść w edit, żeby to odpalić. No nic, to będę musiał sobie jakiegoś soundboarda wziąć z okienkami do klikania, żebym też mógł sobie odpalać te dźwięki, bo uznałem, że biorąc pod uwagę ilość osób na streamie, jaka się pojawia i osób, ile, które korzystają z czatu, no to y, chyba sam będę sobie puszczał te dźwięki. <laughs> Smutny streamer. Nie, także na tej zasadzie. Yy, no. Także no, no chwilę sobie tutaj pogramy, prawda? Oj, nie to, nie to, nie, stop, kurde, nie to, Jezus. Jesus. Zaraz mi się wszystko popieprzyło. To nie to, to nie to. Tu. Dobra, już, bo miałem, nie zmieniłem klawiatury na to. I w ogóle, moi drodzy, ciekawostka, do Half Sworda wyszedł patch, o którym ja nie wiedziałem. I tam poprawia kilka rzeczy, między innymi wstawanie, że wstaje się teraz dużo szybciej. Znaczy, ale to trzeba mieć nogę, nie? Bo, bo bez nogi to się ciężko wstaje tak czy inaczej. Dobra, zaraz, to, to rozgrzewka, nie? Dobra, dostał. Ja ci dam mercy, gnoju, ty.
<laughs> Dobra, pomachałem mieczem. Już, już jestem rozgrzany. Teraz następna walka już będzie profesjonalna, moi drodzy. No chodź, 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 chodź. Dobra, dziabnąłem go. Nie jest źle. Dobra, śmierć. Lepiej niż ostatnio. Troszkę mi pociekło po kolanie, no ale nic się nie stało, prawda? Żyjemy, to jest najważniejsze. Dobra. No co ty robisz tym mieczem? Kurde, gnoju ty. Sparował mnie. Dobra, troszkę go dziabnąłem. Poczuliśmy już krew. Prawda? Jak krwawi, to można go zabić. Dobrze, zbite. Ciach! No i koniec, śmierć. Dobra, tutaj myszkę sobie tą drugą przełożę. Także, no mówię, chwileczkę pogram, jakieś dosłownie dwadzieścia minut takiego rozgrzewkowego i zaczynamy grać w grę, którą chciałem bardzo mocno dzisiaj na streamie zagrać. Kurde, ja to prawie... <laughs> Wsadziłem mu miecz w dupę. Śmiechom nie było końca. Dobra. Kurde, kopię gnój. Taki jest? Taki jesteś wytrzeźwiały? Chodź. O, za zablokował sobie. Jest szansa. Kurde, nie. Kurde. O, ta tarcza jest strasznie przegięta. Strasznie ciężko się przez nią przebić. Dobra, spróbuję od góry. Od góry jest słabo, bo jak jeszcze mam z brzegu, z boku ten miecz, nie? To mogę sobie szybko wrócić do obrony, a z góry, no to już raczej... No co za gnój? No i jest. Bardzo ładna akcja. Bardzo ładna akcja. Chłopu odcięliśmy całkowicie zasilanie, o to chodzi. No chodź, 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 chodź. Ten ma mniejszą tarczę.
Jak będzie na mnie szarżował, to ja mu pokażę. Bo już <laughs> pokażę. Dobra, nie będzie szarżował. <laughs> Już się nauczyłem, że tym się ładnie bije też ich.
Might we not finden a path of peace?
Szczególnie tych z siekierkami gnojów. To najgorsi oni są. No dobra, o właśnie. I on będzie zaraz na mnie szarżował. O, dziabnąłem go. Dobrze. Chyba koniec. <laughs>
Thy bravery
Give me kindness for forgiveness. Przepiękna gra. Ja nie mogę się doczekać, aż wyjdzie pełna wersja tego. No. Dobra. A, i właśnie, co, bo dodali tego patcha, zacząłem mówić. I w patchu, <laughs> w patchu jest coś takiego dodane, że można właśnie te ręce obcinać. To, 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 to jest to, co mi się wcześniej nie zdarzało. Ja myślałem sobie, kurde, tyle gram i dopiero takie rzeczy się dzieją. A tu się okazuje, że oni dodali to w patchu, że można komuś uciąć rękę i on dalej żyje. Co moim zdaniem jest genialne. No i śmierć. Możemy sobie jeszcze, prawda, dobić człowieka. No. O Jezu, podnieść troszeczkę. Sorry, nie chciałem, przepraszam. Tu ja chcę w głowę. No nie przekręcaj tego miecza. Ale miał szczęście teraz. <laughs> Jezu, grałem dzisiaj sobie o tak, odpalałem gdzieś tam w międzyczasie sam i <laughs> uwierzcie mi, za każdym razem jak chciałem go dziabnąć w ryj, to mi to wychodziło, no. Dobra, już nie będziemy zwłok maltretować. <laughs> Już trochę kultury, nie? No i króciutko. Chłopy z dzidami to trzeba króciutko, bo to nie ma co. Dobra, spróbujmy zrobić jakąś fajną akcję. Dobra, uwaga. A już zabiłem go. No nie była to fajna akcja, prawda? Bardziej taki troszkę panika gaming. No ale cóż.
Dobra. No i chyba to jest koniec. Uuu. Uuu. Tak jest. To jest to. To jest to. I teraz go tak. I na ziemię. Gnoja. Kurde. Nie dałem rady. Aj, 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 chłop. Dobra, wygraliśmy.
What gain is there in blood spilling?
Było trochę, było troszkę ten. Chwileczkę było gorąco. O, znowu mamy szansę. U ty gnoju. Mam cię. Teraz. <laughs> Tak jest. I, I teraz trzeba jeszcze dziabnąć chłopa w pysk. Uwaga. I tak miało być. No, żeby nie za długo rozgrzać maszynę, prawda? Żeby mi tu wszystko fajnie działało. No, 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 no. O ty. Łoś ty. Dawaj, dawaj, dawaj. No, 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 no. <laughs> Już kurde. Kurde, stary Patryk już coś potrafi w tej grze. Dobrze jest, dobrze. Chodź tu. Trochę obaj pokrzyczeliśmy. Natomiast y, ważne jest, kto przeżył, tak? Spróbujmy go dziabnąć. Kurde, ale, ale ściągnął. <laughs> Jeszcze w cymbał dostał. No dobra, chłop tam <laughs> cierpi. Jeszcze z toporem nie musimy tak dobijać, nie? Za to tych ancymonów. No złap normalnie ten miecz. Dobra, zaraz. Jest! Ale mu wbiłem, ale mu wbiłem. O to właśnie chodzi. To jest fajne to łapanie tego miecza dlatego. I bo można fajnie im w ten łeb wbić. Ten, ten pusty, durny łeb.
Przepięknie. Wykorzystanie sytuacji. Już się, już się, już się teraz ten... Wkręciłem się. Jest dobrze, jest dobrze. Jest potęga, jest moc. O! Łoś ty! No. Dobra, zwycięstwo. Tak jak właśnie chciałem. Ile jeszcze? dziesięć minut. I przechodzimy. O ty, taki jesteś. Gnoju ty. Ciach. O. Ma naramienniki, nie jest łatwo. Zaraz, muszę... Zobaczmy. Uuu. Kurde, nie zdążyłem. O, wczoraj ja grałem tak na chwilę, co odpaliłem. Fajnie mu tak w łeb pieprznąłem. Jak tak już był pochylony, tak klęczał. Ale ładnie, ale ładnie. Pah! Kurde, za długo. Have mercy on me. Ci dam mercy, gnoju. A masz. <laughs> No nie. Jak, jak już pierwszy, za pierwszym razem nie trafię, to już najprawdopodobniej nigdy nie trafię. Mogę jeszcze tak spróbować. Nie, <laughs> nie tu chciałem. Dobra. <laughs> Troszkę, za, troszkę żałosne było, ale no cóż. To był moment, żeby skończyć. Dobra, czyli tutaj jakiś szybki był ten, nie? Ja teraz puszczę, wyłączę na chwilę, przełączę grę i, i, i gramy w to, co chciałem dzisiaj pograć, nie? To taki rozgrzewkowy było, żeby ja tak sobie odpalić. Ja zaraz wracam, tylko tutaj to w sumie może... <laughs> Jakie dźwięki w tle. Poczekajcie, wybieranie gry. Dobra, o tutaj nie tym, tym przepięknym akcentem. Może to wrzucę na YouTube, może nie, zobaczymy. No, także y, dzięki, cześć, prawda? Pa, pa, pa. I tutaj robimy sobie jeszcze outro.